Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w pierwszym odcinku H R Espresso w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W tym odcinku chciałbym podzielić się z Tobą trendami. Trendami, które według mnie będą kształtowały, będą wpływały na cały obszar H R i biznesu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Zanim jednak zaczniemy, pozwól, że przypomnę, że możesz zasubskrybować H R Espresso na Spotify, Apple Podcast, Google Podcast i na innych ulubionych aplikacjach podcastowych. Zachęcam Cię również do tego, aby ocenić również na Spotify, bo od niedawna jest taka możliwość, oraz na Apple Podcast, w zależności od którego z tych miejsc korzystasz. Dla mnie każda gwiazdka, każda ocena jest bardzo cenna, tak więc mocno, mocno Cię o to proszę. Zanim przejdę do trendów, to dwa małe disclaimery. Ja nie mam szklanej kuli. To jest chyba oczywiste, że ja nie wiem, co nas czeka naprawdę. Patrzę jednak na trendy, patrzę na to, co dzieje się za granicą i co dzieje się w Polsce. Patrzę na różne branże, rozmawiam z wieloma osobami i to wszystko przetrawiam, mielę w swojej głowie i stąd wyciągam wnioski, co może się wydarzyć. I tymi wnioskami dzielę się dzisiaj z Tobą. Rzecz druga to cały ten odcinek to po prostu są moje przemyślenia w dość luźnej tak naprawdę formie. Mówię tak, jak mówiłbym, gdybyśmy siedzieli dzisiaj na kawie w kawiarni i mam nadzieję, że ta forma będzie Ci odpowiadać. Tak więc skoro mamy już ten temat za sobą, no to zabierajmy się za część merytoryczną. Trend numer jeden, czy punkt numer jeden to to, to praca hybrydowa i to, że ona się nigdzie nie wybiera, a co więcej, wcale nie jest prosta. W ciągu ostatnich dwóch lat bardzo mocno doświadczyliśmy pracy zdalnej, ale również pracy hybrydowej w związku z epidemią, z pandemią COVID dziewiętnaście. I moim zdaniem praca hybrydowa, przede wszystkim hybrydowa, nigdzie się nie wybiera i dalej będziemy w ten sposób pracować. Nie mówię tylko i wyłącznie o pracy zdalnej, bo moim zdaniem jest bardzo głęboka i duża wartość w spotykaniu się, w nawiązywaniu takich więzi twarzą w twarz, których, które ciężko jest nawiązać tylko i wyłącznie poprzez kontakt zdalny. Jest to możliwe, ale jest o wiele trudniejsze. Tak więc według mnie praca hybrydowa będzie tym, co będzie kształtowało się, będzie wpływało jeszcze mocniej na to, co dzieje się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Zresztą tego też oczekują ludzie, tego oczekują pracownicy, natomiast to jest rzecz trudna. Praca hybrydowa jest trudniejsza niż tylko praca zdalna, ze względu między innymi na spotkania osób, które są w biurze, na spotkania osób, które są zdalnie i łączenie tych dwóch grup. Tak więc jeżeli jesteś osobą, która odpowiada za H R, czy rozwija się w obszarze H R, to warto się zastanowić nad tym, co zrobić, aby praca hybrydowa była jak najbardziej efektywna i, i przynosiła jak największą wartość do organizacji, jednocześnie była jak najbardziej komfortowa dla ludzi. Punkt drugi to to, że firmy muszą zająć się talentami wewnątrz organizacji. I widzę to bardzo mocno, mocno odkąd przeszedłem do branży technologicznej i ten trend, który, czy ta rzeczywistość, która była oczywista dla wielu osób, też tak bardzo mocno mnie dotknęła, czyli tak naprawdę niedobór talentu. I moim zdaniem firmy muszą mocno przywiązać się do tego, aby dbać o ludzi, których już mają, ponieważ z zewnątrz ludzi oczywiście można ściągać, ale to będzie coraz trudniejsze i musimy się przestawić na dbanie o ludzi, których już mamy. Tak więc zadbanie o ścieżki rozwoju dla nich, o realne doświadczenie pracownika, czyli nie myślmy tylko o candidate experience, ale również o employee experience, czyli cała ścieżka życia pracownika. Myślmy o tym, jaka jest kultura organizacyjna, jak my na nią wpływamy jako H R-owcy, jako osoby odpowiedzialne za people and culture, czyli za kulturę organizacyjną również. Myślmy o tym, czy komunikujemy się w sposób transparentny, czy mamy odpowiednie mechanizmy dawania informacji zwrotnej, czy mamy odpowiednie mechanizmy rozwoju, odpowiednie mechanizmy rozmawiania o wynagrodzeniach i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to wszystko będzie mocno, mocno, mocno wpływało na to, czy talenty będą z nami zostawały, a firmy muszą o tym myśleć. Punkt trzeci to to, że zarabianie po godzinach i biznes po godzinach stanie się coraz bardziej popularny. Ja sam, jak wiesz, pracuję z jednej strony z jedną firmą, aktualnie z Nexocode, ale również rozwijam H R Espresso, doradzam H R-owcom, trenuję, mam kurs H R Intro, konsultuję H R-owców i rekruterów, trenerów i uważam, że to jest kierunek, który będzie jeszcze dalej szedł. To znaczy uważam, że to tak zwane gig economy będzie się dalej rozwijało i wielu z nas będzie dotykało nie tylko swojej i, i tylko podstawowej pracy zawodowej, ale będzie również rozwijało się w innych obszarach poza główną firmą i my jako H R-owcy powinniśmy to docenić, zauważyć, ale też jako biznes pozwolić na to. Uważam, że to jest bardzo ważne i będzie się jeszcze bardziej rozwijało w kolejnych latach. Rzecz kolejna to to, że wiele różnych karier nie będzie niczym dziwnym. Dzisiaj wielu rekruterów, którzy patrzą na C V i widzą taką niestandardową ścieżkę awansu, niestandardową ścieżkę kariery, zastanawiają się, czy ten kandydat jest dobrym kandydatem, czy to jest dobre, aby go zaprosić, o co go zapytać, skoro on tak cały czas zmienia swoje pomysły. Moim zdaniem te wiele karier, wiele różnych karier nie będzie niczym dziwnym. Ja sam jestem przykładem osoby, która ukończyła uniwersytet medyczny, pracowała w farmacji, pracowała w wymyślaniu tak naprawdę produktów związanych z rynkiem suplementów diety, później przyszedłem do marketingu, byłem trenerem, a teraz odpowiadam za cały obszar ludzki, ale również edukuję H R-owców i rozwijam inne przedsięwzięcia, o których też będę pewnie mówił z czasem. Natomiast To wszystko jest coraz bardziej naturalne i będzie coraz bardziej naturalne, więc my jako H R-owcy, my jako rekruterzy nie możemy, nie powinniśmy się tym dziwić, ale powinniśmy wyciągać i zastanawiać się, jak wyciągnąć najwięcej z takich osób, które mają różnorodne doświadczenia. Ponieważ era tylko i wyłącznie specjalistów z jednej dziedziny to era, w której nie będzie się wiele działo. Tak więc moim zdaniem jest miejsce zarówno dla bardzo wybitnych specjalistów tylko i wyłącznie w jednej dziedzinie, ale zdecydowanie jest też i powinno być miejsce dla osób, które mają szeroką wiedzę z różnych dziedzin, z różnych domen i ją potrafią zagregować i przetworzyć i dostarczyć dalej. Kolejna rzecz to well-being. Well-being moim zdaniem jest i będzie coraz bardziej ważny. Również ten well-being mentalny, a także well-being związany z wpływem na atmosferę, na ekologię, na klimat i tak dalej, i tak dalej. To nie jest stricte well-being, to często jest podpinane pod C S R. Dla mnie jest to pewne samopoczucie, jest to pewien mentalny spokój, że my dobrze robimy planecie, w cudzysłowie oczywiście mówiąc, poprzez, e, to, że pracujemy w firmie, która jest odpowiedzialna społecznie. Myślę, że to jest trend, który również będzie się dalej rozwijał. Może tu będzie jeszcze dodatkowo kwestia ekonomii obiegu zamkniętego, czyli circular economy. Uważam, że to też będzie się rozwijało i będzie wpływało również na rynek pracy. Kolejny trend, kolejna rzecz, która będzie się działa i będzie wpływała na rynek pracy i rynek H R-u, to automatyzacja. O automatyzacji i digitalizacji procesów H R-owych mówiłem już wielokrotnie w H R Espresso, natomiast moim zdaniem to jeszcze bardziej będzie przyspieszało. Między innymi dlatego, że następuje demokratyzacja różnych technologii, to znaczy technologia jest coraz bardziej dostępna dla ludzi, którzy są nietechniczni. To znaczy nie trzeba być programistą, aby napisać stronę. Nie trzeba być programistą nawet w tym momencie, aby stworzyć prostą aplikację. Tak więc automatyzacja procesów będzie pospieszała, przyspieszała i jeżeli nie chcemy, aby ten pociąg nam uciekł, to my również powinniśmy się w tym obszarze rozwijać. Skoro mowa o rozwoju, to kompetencje. Moim zdaniem przyszedł czas na to, aby skończyć mówić o umiejętnościach miękkich, czyli tak zwanych soft skills i mówić o nich jako power skills. To są umiejętności mocy, umiejętności, które pozwalają nadać mocy wielu innym kompetencjom. Tak więc moim zdaniem idziemy w kierunku kompetencji związanych z humanizmem, umiejętności komunikacyjnych, ale też umiejętności takiej cyfrowej, cyfrowych umiejętności, które pozwolą nam odnaleźć się w cyfrowym świecie. Umiejętności techniczne, w związku z tym, że ta technologia będzie demokratyzowana, a jednocześnie częściowo będzie automatyzowana i robotyzowana, to coraz większa waga będzie na power skills, które dla mnie są, wychodzą od tych kompetencji związanych z człowiekiem, i łączą kompetencje cyfrowe. Kolejna rzecz, na którą według mnie warto zwrócić uwagę, to mm, związana również z rozwojem, to polaryzacja edukacji online. Rok temu w trendach mówiłem o edukacji online, że ona będzie się zmieniała i moim zdaniem dochodzimy do etapu, gdzie mamy przesyt takiej złej jakości kursów, złej jakości edukacji online, złej jakości webinarów i tego ludzie mają bardzo dużo nawet podziurki w nosie w tym momencie, ale cały czas jest miejsce dla dobrej edukacji online, dla dobrych webinarów, dla dobrych kursów online, które są przemyślane, które są stworzone przez ekspertów, przez praktyków w sposób, który będzie zjadliwy dla ludzi, a jednocześnie będzie podany w dobry sposób poprzez mikropigułki, czyli takie krótkie lekcje, poprzez blended learning, o którym również mówiłem już rok temu, czyli pomieszanie tych kompetencji, przekazywania wiedzy w taki typowy sposób z na przykład wiedzą praktyczną, z wiedzą, z którą można dalej zacząć działać w świecie rzeczywistym. Kolejna rzecz, kolejny trend, kolejna rzecz, o której warto byłoby pomyśleć, to rola liderów. Liderzy w ciągu ostatnich dwóch lat na każdym poziomie, ale zwłaszcza na tym poziomie middle managementu, jeśli mówimy o korporacjach, czyli szerego, nie szeregowi, tylko liniowi menedżerowie, oni mają ogromną rolę i ogromną rolę odegrali w tym biznesie, który się wydarzył, który był w przeciągu ostatnich dwóch lat i moim zdaniem ta rola liderów będzie coraz ważniejsza z jednej strony, ponieważ to do nich będą bezpośrednio raportowali pracownicy szeregowi, którzy wytwarzają wartość, a z drugiej strony ta rola liderów, tych dobrych, będzie coraz ważniejsza, ale rola liderów takich mikrozarządzających, którzy tylko rozdawali zadania, prawdopodobnie będzie spadała, czyli rola liderów rośnie, ale rola menedżerów, tylko menedżerów będzie spadała. Więc rola tutaj umiejętności, kompetencji przywódczych i to jako H R też możemy mocno wspierać, czyli budować role liderskie, budować kompetencje i, przy, i umiejętności przywódcze i liderskie, a nie tylko skupiać się na umiejętnościach zarządczych. Kolejna rzecz, dziesiąta, to elastyczność i złożoność jako kluczowe kompetencje. Dzisiaj jesteśmy w świecie V C A, w świecie, który cały czas się zmienia, <laughs> ale my tego dostarczamy, dotykamy coraz mocniej, coraz szybciej się zmienia i nie wiemy tak naprawdę, co się pojawi za miesiąc, za dwa, za trzy. Czy będzie kolejny lockdown, czy będzie kolejna wersja koronawirusa, czy może jeszcze coś innego. Inflacja, może problem z dostępnością gazu, elektryczności. Nie wiemy, co będzie się wydarzało w kolejnych miesiącach, tak więc elastyczność tutaj będzie kluczowa, zarówno pod kątem firm, jak i ludzi. Umiejętność dostosowania się do sytuacji, wyprzedzenia jej, odbicia się od tego, co dla niektórych będzie przeszkodą i wyjścia dalej, wyjścia do przodu, wyjścia, wyjścia przed szereg w pewien sposób. Tak więc elastyczność, ale też złożoność danej sytuacji i umiejętność, umiejętność rozumienia i obrania swoim umysłem, swoim horyzontem mentalnym szerokiego zakresu wachlarza informacji i dlatego też tutaj wracam do jednego z poprzednich trendów, czyli tego, że era specjalizacji trochę się według mnie już zaciera, ponieważ potrzebujemy ludzi, którzy potrafią szerzej popatrzeć na to, co się dzieje na świecie, mikroekonomicznie, makroekonomicznie, w swojej branży, w innych branżach i przełożyć to na rzeczywistość, która się będzie działa. Co jeszcze na pewno się będzie rozwijało? Na pewno będzie się rozwijał ruch Diversity and Inclusion, czyli ruch cały, który jest związany z różnorodnością, inkluzywnością, równością i tutaj odsyłam, zachęcam bardzo mocno do posłuchania naszych rozmów z Suzaną Romancową. To jest ogrom wiedzy i zresztą genialna osoba do tego, aby posłuchać jej w tych tematach. Co jeszcze może się wydarzyć? No to myślę, że ten dwa tysiące dwudziesty rok, dwa tysiące dwudziesty drugi rok to będzie rok również testów. Rok testów takich jak czterodniowy tydzień pracy, rok testów takich jak nielimitowane urlopy. To już się pojawia, już są pierwsze firmy, które to robią, ale myślę, że takich testów, tego typu testów będzie jeszcze więcej. A to jest związane między innymi z tym, że coraz trudniej jest nam się wybić pod kątem employer brandingu, ale po-, też pod kątem marketingu i sprzedaży. Między innymi dlatego, że jest tak trudno się wybić nam, tak trudno pokazać nam pod kątem budowania wizerunku pracodawcy, to ja właśnie dlatego przygotowuję webinar nieszablonowy employer branding i tam powiem jeszcze więcej na temat tego, jak się wybić, jak się pokazać i myślę, że takie nieszablonowe działania employer brandingowe to też będą działania, które no, będą w tym roku coraz bardziej popularne. Jeśli masz ochotę, zapraszam Cię na ten webinar. W opisie tego odcinka znajdziesz link do strony, gdzie możesz się zapisać. Jeżeli Ty widzisz jeszcze jakieś trendy, uważasz, że któreś z nich pojawią się, a może któryś z tych trendów, któryś z tych punktów, o których ja wspomniałem dzisiaj, według Ciebie jest trendem na wyrost albo jest na wyrost powiedziane, no to daj mi znać. Z chęcią, z chęcią wejdę w polemikę, wejdę w dyskusję, bo temat trendów, temat tego, co się może wydarzyć w biznesie, w H R-ze, zwłaszcza w tej strefie, w strefie ludzkiej, jest to coś, co mnie szalenie interesuje. Jeżeli jest to coś, co dotyka zarówno technologii, ludzi i biznesu, to jest to dla mnie idealny styk, styk trzech różnych sfer. Jeżeli masz jakieś swoje przemyślenia w tym obszarze, to koniecznie daj mi znać, skomentuj to pod którymś z moich postów na LinkedInie, odezwij się do mnie na maila, a kto wie, może będziemy mieli okazję również razem porozmawiać w którymś z odcinków H R Espresso. Na dzisiaj Ci bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Przypominam o webinarze Nieszablonowy Employer Branding oraz o tym, aby ocenić i zasubskrybować na Spotify lub na Apple Podcast. Dziękuję Ci za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym H R Espresso.